Na miejscu drugim Stawiak. Classic Physique Open Artur
Siema w kolejnym vlogu. Przedostatni trening na deloadzie. Powoli już mi psycha siada przez to, że trenuję na pół gwizdka. Ale akurat pierwsze ćwiczenie, które teraz robię na filmiku, było robione, no powiedzmy, ciężko, a nawet bym powiedział troszeczkę ciężej niż zwykle. Cztery serie. W pierwszej serii 152,5, czyli dołożyłem 2,5 kg, w drugiej 150, 140, 130. Tutaj te ciężary się troszeczkę różnią, czasami są większe, czasami mniejsze względem poprzedniego tygodnia, bo po prostu w czwartej serii nie było rest pauza. Ale każda była do upadku. Jest to jedyne ćwiczenie poza przenoszeniem hantli za głową. Znaczy nie przenoszeniem, tylko kurde, wyprostami za głową z hantlą na triceps. No bo to są jedyne ćwiczenia z rest pauzem, cała reszta jest zrobiona na pół gwizdka. Zakres powtórzeń dosyć, dosyć niski, bo 8-7, więc bardziej siłówką tutaj poleciałem. Przerwy dosyć krótkie, bo 2 minuty, zwykle mam 2,5 albo 3 na wyciskaniu. Drugim ćwiczeniem wyciskanie na skosie ujemnym, tutaj ciężar 110, czyli jakieś 22,5 kg mniej niż tydzień temu. Dwie serie, no bo zwykle są trzy, dlatego jedną uciąłem, bo deload. I powtórzenia były 11 powtórzeń w pierwszej i drugiej serii. To była seria z zapasem, tak około właśnie dwóch powtórzeń, obydwie. Ostatnim ćwiczeniem klatę, maszyna Butterfly, dwie seryjki, 90 kg, no więc ciężar taki sam jak tydzień temu. Z racji tego, że to był dosyć mały ciężar, po tej zmianie, utrudnieniu sobie tych rozpiętek, ale zrobiłem z zapasem je, więc pierwsza seria była 12, druga dyszka. No i po tych szybkich dwóch seryjkach przerwa była pomiędzy nimi coś koło minuty. Przeszedłem do robienia tricepsa. Na ściąganiu drążka na triceps jedna seria mniej, ciężaru o 15 kg mniej, każda seria tym samym ciężarem, czyli 6 dyszek. Tempo troszeczkę wolniejsze było w tym tygodniu. No i zapas powtórzeń, tutaj bardzo podobnie jak w poprzednich poćwiczeniach, czyli po prostu był zapas około dwóch powtórzeń w każdej serii.
No i przed ostatnim ćwiczeniem, nie licząc tam brzucha, allachów i planka, gdzie w zasadzie też było obcięta po jednej serii i ciężar też mniejszy. Było przenoszenie hantla za głową na triceps, a bardziej to nawet bym powiedział wyciskanie, nie przenoszenie. Ciągle się mylę z tym nazewnictwem. Ciężar 60 kg, tutaj bez zmian większych. Jedyna zmiana jest taka, że seria z respausem była robiona większym ciężarem, ale nie było respausa. Czyli była to po prostu zwykła seryjka, taka jak co tydzień. W sensie jak poprzednia. I ostatnie wyprosty jednorącz z linką, chwyt neutralny, ciężar 15 kg, czyli zmniejszony tam około 2,5 kg. No i zapas powtórzeń w każdej serii 12, 10 zakres powtórzeń i około dwóch powtórzeń w zapasie. Trzy serie, zwykle były 4, no ale deload, więc uciąłem jedną. No więc trening raczej średni, trochę nudy, ale to już ostatni trening z deloadu. Jeszcze jeden i widzimy się już w normalnym 16 tygodniu masy. To było na tyle z tego vlogu. Widzimy się w sobotnim treningu pleców i bicepsów. Także do następnego i siema.